Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym gry strategicznej Stara Waśń. Ten odcinek, jak wszystkie poprzednie, będzie się składał z dwóch części. Pierwsza część będzie dotyczyła trwającej rozgrywki z numerkiem 2, zaś druga część będzie dotyczyła aktualizacji z numerkiem 6.21. Zanim zacznę, tutaj przejdziemy do tematu właśnie dotyczącego rozgrywki. Chciałbym zachęcić do subskrypcji tego kanału, lajkowania i oczywiście umieszczania jakichkolwiek komentarzy. Dziękuję z góry za pomoc. No to zatem startujemy. Tak, jeśli chodzi o rozgrywkę numer 2, roboty jest po prostu po same uszy. Ledwo, standardowo wyrabiam się. W tej chwili mam już praktycznie już 3 aktualizacje. Teraz właśnie będę robił zaległą trzecią. Także naprawdę, jeśli chodzi o nagrywanie tych filmów, w porównaniu to, co się dzieje w grze, jest duże opóźnienie, ale tak mówię, często muszę wybierać, czy kolejną aktualizację zrobić, poprawkę, czy nowość szybciutko wrzucić, czy po prostu wziąć się za nagrywanie filmu. Także tutaj mam nadzieję, że pod koniec rozgrywki, kiedy już jak gdyby ten pył cały, dym po bitwach wszelakich i poprawkach właśnie opadnie, no to ja po prostu skończę. Znaczy dogonię temat, żeby być już aktualnie z filmami tymi nagrywanymi zgodnie z grą, co się rzeczywiście dzieje. Dobrze, to jeśli tyle, jeśli chodzi o moje płakanie w rękaw. Zaś tutaj standardowo, bo w poprzednim odcinku też tylko przywołałem tylko i wyłącznie topkę, teraz też tylko przywołam topkę, czyli naszą top 100, 100 w zasadzie tam jest wyświetlane więcej, ale nie będę tutaj żadnego filtra na razie wstawiał. Na razie mamy top 100, gdzie są wliczani wszyscy gracze. No i mamy taką zadziwiającą sytuację, że tu praktycznie z dnia na dzień lider się zmienia. W tej chwili mamy akurat Ambrozego Kleksa, ale jakiś czas temu był Michael Jackson, wcześniej była Kleopatra. Także po prostu liderzy się zmieniają, jak rękawiczki, bardzo szybko. Znaczy się po prostu, wydaje mi się, że po prostu już nie ma tego elementu, jak było w poprzednich grach, że po prostu cały sojusz grał na jednego gracza, praktycznie na starcie, już było widać, kto wygra rozgrywkę. Tam było tylko rozdanie, jeśli chodzi o sprawy militarne, czyli walk na polu Ragnaroku. W tej chwili jest coś takiego, że tak naprawdę nie wiadomo. Mamy połowę rozgrywki już za sobą, bo mamy 308 godzin, jeszcze zostało nam około 400 chyba 50 albo 420 godzin, także prawie mamy połówkę, nie wiadomo, kto jest liderem. Także jest super, emocje są. No i może tutaj przywołam właśnie, kto jest tutaj w topce. A, jeszcze zanim ten, chciałbym tutaj też graczy nowych zachęcić do Do wejścia do naszej grupy na Facebooku dotyczących graczy, czyli Stara Waśń Gracze. Ze względu na to, że standardowo na pewno 25 pierwszych miejsc będzie nagrodzonych tutaj denarami starowaśniowymi. Także warto walczyć, a chciałbym po prostu mieć z wami kontakt gdziekolwiek, żebyście po prostu tak jak Kajko nie uciekli w niebyt, mimo że ciągle pamiętam tego denara. No dobrze, tyle wstępu, także lecimy tutaj z naszą rozgrywką. No to mam na pierwszym miejscu, tak jak powiedziałem, Roży Kleks, później mam Michael Jackson, drugie miejsce, praktycznie tuż, tuż jest, później jest Jupa, Racibor, nowy gracz, także bardzo pozytywne, że jest na czwartym miejscu, także super Raciborze. Później mamy Miszę, mamy Kleopatrę na szóstym, no troszeczkę tutaj Kleopatrze się spadło lekko, ale podejrzewam, że to jeszcze jest mała różnica, także mi się wydaje, że jest w stanie nadrobić. Mamy Wirtuala, później mamy Mieszka, Ulanowski, gratulacje Ulanowski, bo już dawno Cię nie widziałem tak wysoko, chociaż chyba o poranku mi mignąłeś na miejscu piątym, ale mogłem się tutaj mylić. Później mamy Augusta, Bolemira, to jest nowy gracz, także gratulacje, 11 miejsce, jak na tylu dobrych graczy to jest super. Valgard, Rolf Brodaty, mamy Asgard Stary, Gromek, Kaladan. Kaladan do tej pory jeszcze nie został rozpoznany, że to jest właśnie Janek. Tak mówię dziś tutaj zawsze z Kaladanem, tutaj robię wrzutki. Czy to jest Janek? Na razie Kaladan się nie odezwał prywatnie. Czy to jest on, czy widocznie może chce być w tajemnicy zachowany. Później mamy Strong, czyli Krzychu. Tak, 17 miejsce, super. Mamy Assassino. Assassino dzisiaj został, przepraszam, wczoraj w nocy został przez Augusta złupiony. Mam nadzieję, widzę, że jest aktywny, także mam nadzieję, że dojdzie do walki, rewanżu z Augustem. Jak nie w czasie trwania tej rozgrywki, to na pewno na polu świata, polu Ragnaroku, przy zakończeniu naszej rozgrywki drugiej. Później mamy Pulasę, no i mamy hrabia Małopolski, 20 miejsce. To jakby w tej chwili, jakby na przykład rozgrywka została zamknięta, to właśnie te 20 osób, tych 20 graczy na pewno otrzyma starowaśniowe denary. No i na 20 mamy tutaj, pierwszy mamy Koguta, który też całkiem nieźle idzie, mamy Arduina, to są wszystko już nowi gracze. Crystal Devil, o, troszeczkę słabuje. Artemis, to już się dowiedziałem od Kleopatry, że to jest Dorotka, także witaj Dorotko. Później mamy Ligię, no Ligia też się obija, bo 25 miejsce. Później mamy Troni, Ragnar, to jest 27, też ten Laster. Później mamy starego generała Orka, XP, Zarobiony jestem, 31 miejsce, Incydent, Wong, Krwawy Dentysta, to krwawego dentystę już mieliśmy okazję poznać. Chyba dzisiaj krwawy dentysta był nawet zalogowany. Była, przepraszam. <laughs> Była zalogowana. Przepraszam, także 34. miejsce. I później mamy, to jest meraulek.pl. To widzę, że też się rozwija. Azilus, 36. Gniewko. No, dla Gniewka to słabo idzie, bo mi się wydaje, że to jest stary gracz. Lesio. Później mamy Arwidasa. Arwidas w zasadzie jest często zalogowany. No Burza to wiadomo. Bogdan to chyba przestał grać i Mitsu mamy nowego gracza. Siema 74069, przepraszam, czyli 43 miejsce, też gracz z poprzednich rozgrywek, tak mi się wydaje. Chociaż tu jest napisane Siama, ale mi się wydaje, że to chodzi o Siemę. Też słabo, słabo idzie. Harry to już nie kojarzę, nie wiem, czy to są jeszcze gracze aktywni. No i mamy jeszcze Katar 45, chyba już nie gra, reszta to chyba będą już farmy. Także do 44 wygląda mi się do 44 lub też 45 miejsca mamy punktów, przepraszam, mamy tutaj aktywnych graczy prawdopodobnie. No tu wygląda to, że tak 40 to na pewno jest tutaj aktywny graczy. Zobaczymy, jak to będzie z łupieniem ich złapaniem, czy zawsze tą mgłę wykupią. Dobrze, lecimy teraz do drugiej części naszego filmu. Trochę tutaj przymarudziłem standardowo, czyli bierzemy się za aktualizację. Czyli mamy tak, wersję z numerkiem 6.21. Pierwszy, nowość. Do karczmy Hanzy Kupieckiej dodany został nowy przedmiot dotyczący glejtu na transport zwierząt do sąsiada. To chodziło tylko i wyłącznie o to, że na przykład jeżeli ktoś na starcie rozgrywki po prostu straci lub też sprzeda wszystkie zwierzaki, by ewentualnie musiał czekać na kolejne przyjście gości, czyli rodziny. Nie zawsze owa rodzina przynosi ze sobą zwierzaki. Także gracze mogliby wpaść w taką pułapkę. Nowi szczególnie, bo starzy to raczej nie, wiedzą o tym, że zawsze tych dwóch zwierzaków trzeba zostawić, jeżeli zaczynamy się bawić w sprzedaże lub też niewolników. Ale nowi mogą w takie coś wpaść, to jeśli oczywiście ta osoba będzie aktywna w miarę w tej grze, zawsze możemy po prostu już na starcie gry, kupując przedmiot, że tak naprawdę dwa trzeba kupić, bo trzeba kupić i do transportu. Aha, jeszcze kupić trakt. No tak, no to trochę kosztów jest. <laughs> Na starcie może to być dużo. No i mamy tutaj właśnie ten taki mały glejt od Hanzy Kupieckiej, który właśnie pozwala nam transportowanie właśnie owiec i, jeżeli dobrze pamiętam, owce, kozy i konie. Tylko z końmi to nie ma żadnego problemu, bo wystarczy, że jeden koń jest i już tam nam się to wszystko kręci.
Dobrze, drugi punkt. Nowość. Do usuwania aktywnych przedmiotów dodana została możliwość usuwania glejtu na transport zwierząt do sąsiada i dodatkowo wieżą uzupełniona została pomoc. Standardowo. Tu już nie będę to omawiał, bo to jest powszechnie znane dla osób, którzy już tutaj grają w tą grę. Także przechodzimy do trzeciego punktu. Zmiana. Uzupełnione zostało informacje w karczmie Hanzy Kupieckiej w zakładce sprzedaż i kupno. Bardzo prosty temat. To jest coś takiego, że od czasu do czasu mam okazję podejrzeć, jak ktoś się nowy zupełnie loguje. I akurat tutaj jestem w sprzedaży, przepraszam, w kupnie. No to po prostu mam na żółto, plus te pokazane przeliczniki. Raz jest podzielone, raz jest pomnożone. No to chodziło też chyba o zgłoszenie, jeżeli pamiętam, Racibora. Dobrze, czwarty, poprawka. Poprawiona została gra plebejska Bitwa, jeśli przegraliśmy. Tak, tam wychodziło coś takiego, to chyba Jupa zgłosiła i ktoś jeszcze zgłosił. A, Misza. Zgłosili mi, że jeśli... No, to widać, jakie tyły mamy, bo to było dosłownie na samym początku rozgrywki, a teraz mamy już prawie drugi tydzień rozgrywki. I oni właśnie zgłosili, że coś takiego, że przegrali grę i się nic z tym nie działo. Teraz jeżeli przegramy, gra zostanie zresetowana od początku i mi się wydaje, że przy drugim, trzecim przegraniu zorientujemy się, że po prostu nie tym pionkami gramy. Piąty punkt. Zmiana. W wersji mobilnej dodana została duża grafika animowana drogowskazu. Tak, chodziło, tu właśnie i Skadi przywołała właśnie ten drogowskaz w poprzednim właśnie wywiadzie, tym ostatnim filmie starowaśniowym. Właśnie, że ona nie mogła tego drogowskazu z migającą strzałką po prostu znaleźć, czy może nie znaleźć, tylko zauważyć, bo on był bardzo malutki, bo to wszystko jest w mobilce pomniejszone lekko. No i jest coś takiego, że jeżeli mamy normalnie w mobilce drogowskaz jest wyświetlany bardzo mały, bo nie ma potrzeby, ale jeżeli tylko i wyłącznie strzałka się pojawi, jest on duży. Także mi się wydaje, że teraz nie będzie problemu ze znalezieniem w wersji mobilnej tej migającej strzałki, bo jest mniej więcej wielkości tak jak inne, po prostu tak jak teraz tu mgły nie mam i ona mi tutaj miga. Dobrze, szóste, nowość. Do Twojej chaty w zakładce edycja włości dodane zostało kompendium dotyczące podstawowej nawigacji w SW. To chodzi o to, że ja wiem, że jak się loguję do gry, to jest też przez ramię spojrzałem nowemu graczowi, który po prostu się logował na żywo w live'ie. Zauważyłem, że po prostu próbował różne rzeczy robić intuicyjnie, tak jak mniej więcej, bez czytania. Ja tak mówię, Stara Waśń jest wyposażona w wiele komunikatów. W zasadzie czytając te komunikaty, tak jak właśnie tu jest u Michaela Jacksona, bo zauważyłem, że on po prostu czyta i jest to takiego, że on w większości po prostu nie ma problemów. Jeżeli on mi coś zgłasza, to jest naprawdę w tym problem, czy albo się coś nie zgadza z komunikatem. Za wielce mu dziękuję. Ale on tego jak gdyby nie ma z tym problemów, a osoby właśnie które po prostu próbują intuicyjnie, to po zalogowaniu się, jakby to powiedzieć, no po prostu starają się szybko lecieć dalej. To, co im się widzi, po prostu klikają, nie działa, no to nie, no to jest po prostu słabo. Dlatego umieściłem tutaj w kompendium mniej więcej podstawowe informacje, gdzie jest zamknięcie zakładki, gdzie jest nawigacja, tylko to dotyczy wszystko wersji komputerowej, ponieważ może też umieszczę wersję mobilną, nie wiem. Na razie tylko zrobiłem wersję komputerową, bo akurat ta zakładka, przepraszam, te kafelki zupełnie są w innym miejscu, chociaż tu jest przywołane dużymi literami. Plus, gdzie możemy klikać, czyli na awatara, jeżeli chcemy coś tam. Tu mamy tą naszą nieszczęsną mgłę, czyli wejście, wyjście z gry i te wszelkie informacje, które dotyczą tutaj mgły, bo te cyferki, które tam po prostu są lub już ich nie ma, bo w moim przypadku teraz na koncie administratorskim tego nie ma mgły, to mi tylko strzałka miga, ale to jak te cyferki mamy na zielono, to znaczy, że nie sobie coś tam odliczają, tylko odliczają dokładnie czas istnienia mgły. No i oczywiście suwak, tego w wersji mobilnej nie ma. Suwaka do pomniejszania, bo też zauważyłem, że parę osób mi zgłosiło, że jak wchodziły na komputer, to po prostu miały bardzo duże budynki, plus niektóre budynki im po prostu po wersji mobilnej gdzieś tam pouciekały poza ekran. Ja tak mówię, tym suwakiem można się po prostu przesunąć, sobie pomniejszyć. Dobrze, to taką nawigację zmieniłem, umieściłem. Mam nadzieję, że jak osoby następne będą się logować nowe, to może troszkę się zatrzymają nad tym. Tak mówię, jeszcze dodam może wersję mobilną, ale zobaczę jeszcze na tym. Dobra, siódmy punkt. Nowość. Dodane zostało w tabelach gospodarczych przyrost surowców przy premkach. Dodane zostały w tabelach gospodarczych przyrosty surowców przy premkach. Powiem szczerze, że już nie pamiętam, <laughs> o co chodziło. Wydaje mi się, że chodzi o ten temat. Że jak wejdziemy po prostu w kuźnię i wejdziemy w żelazo, które pozyskujemy, to chyba chodzi o ten duży komunikat. A nie, przepraszam, już wiem, już sobie przypomniałem, to jest <laughs> zgłoszenie Michaela Jacksona. Tu jak mamy właśnie premia zwiat, mamy plus 75 w nawiasie. Tak, to są właśnie te premki. Przepraszam, pomyliłem się. Tak mówię, to jest sprzed prawie półtorej tygodnia, prawie z 2 tygodni ta aktualizacja, także mam prawo tutaj po prostu zapomnieć. Zmiana. Wymienione zostały grafiki dotyczące Hanzy Kupieckiej. Tak, awatar, możliwe zapewne gracze już zauważyli, że awatar został zmieniony. Ja może tutaj szybciutko wejdę. O, chyba tutaj.
O, Hanza Kupiecka to teraz jest taki jegomość. Ach, pewno tu nic nie widać. Zaś awatar jest, to jest, no to tak jak widać, tak jak prawie Mikołaj, tylko że bogaty, na bogato. Bogata czapka kupca z wczesnego średniowiecza, bogato odziany i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście autorem grafiki jest Polska Dobra Dziara, Rolf. Także dziękuję ślicznie za tą grafikę. Także tutaj została powymieniana Hanza Kupiecka. Ten jegomość też mógł się pojawić już w innych grafikach, ale może innym razem. Dziewiąty punkt. Nowość. Dodane zostało 5 nowych Twoich zadań. W zasadzie w tej chwili <laughs> tych zadań jest więcej dodanych, bo chyba już jest 9. Ale w tej aktualizacji z numerkiem 21 były to 5. Nie przywołam ich, bo nie pamiętam, czy to już jest 9, czy to już jest 10. Fakt, że akurat w tym momencie, kiedy było zadanie 21, robione było to 5 nowych zadań. Oczywiście większość pomysłów tutaj na zadanie dała Kleopatra. Dziękuję ślicznie Kleopatrze za pomysły. Dziesiąty punkt, nowość. We wszystkich zakładkach dotyczących rozbudowy budynku dodana została informacja, co zyskujemy podnosząc budynek o kolejne poziomy. A tu dziękuję ślicznie Pulasie, bo to Pula właśnie zwrócił uwagę na to, że jeśli podnosi jakikolwiek budynek, to tak naprawdę nie wie, co on zyskuje. I oczywiście tutaj na dole mamy taką informację dużymi literami, że jeżeli na przykład mamy kamieniarza, chatę kamieniarza rozbudujemy, to mamy więcej kamieni, więcej rudy żelaza, więcej złota, więcej węgla. I tak praktycznie przy każdym budynku to się pojawia. Także dzięki, Pula. Dobrze, to by było na tyle. Myślałem, że szybciej ogarnę tą aktualizację i tutaj rozgrywkę. Oczywiście tych tematów jest cała masa. Czym bliżej będę aktualnych rzeczy, tym będę więcej mówił. To, co się teraz aktualnie dzieje, lub też jakieś bolączki, czy jakieś uwagi, czy jakieś inne rzeczy. Tak mówię, sięgając do tych czasów <laughs> sprzed półtorej tygodnia, czy tam 2 tygodni, no jest mi tutaj troszeczkę ciężko się poruszać już, jak już to zauważyliście. Także przepraszam za moje pomyłki. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeszcze raz bardzo proszę o subskrypcję tego kanału. To nam pomoże w promocji gry, lajkowanie, no i oczywiście umieszczanie komentarzy, bo słyszałem ponoć, że YouTube'a zmienił algorytm i teraz jest coś takiego, że czym więcej komentarzy jest w algorytmie, tym lepiej jest dla filmu. Także dziękuję ślicznie, pozdrawiam serdecznie i do zaklikania w gospodzie drugiej rozgrywki w okrutnym świecie Starej Waśni. Pozdrawiam serdecznie.